Mój najlepszy przyjaciel właśnie się ożenił, ale problem pojawił się już w pierwszą noc miesiąca miodowego. Jego żona powiedziała do niego: Kochanie, muszę ci się do czegoś przyznać. Co takiego, skarbie? Zapytał. Nie jestem dziewicą. Byłam z jednym facetem przed tobą. Naprawdę. A kto to był? Powiedz mi. Wzięła głęboki oddech, uśmiechnęła się i powiedziała. No wiesz, nie mogę ci tego powiedzieć. Zapomnijmy o tym, dobrze. Ku jej zaskoczeniu, zgodził się bez oporów. Potem zaczęli robić to, co zwykle robią świeżo poślubieni. Kiedy skończyli, mój przyjaciel wstał i podszedł do telefonu. Co robisz, kochanie? Zapytała. Jestem głodny, dzwonię po room service, odpowiedział. Mój były by tak nie zrobił, powiedziała. A co by zrobił? Wróciłby do łóżka i zrobił to drugi raz, powiedziała podekscytowana. Mój przyjaciel rzucił telefon i zrobił to z nią po raz drugi, jeszcze intensywniej. Kiedy skończyli, znowu podszedł do telefonu, próbując zamówić jedzenie. Ale żona znów go zatrzymała. Mój były spokojnie dawał radę 3 razy, nawet kiedy pościł. Gdy to usłyszał, wpadł w szał. Tym razem robili to przez 2 godziny. Po wszystkim był wykończony i próbował zasnąć, ale wtedy jego żona uśmiechnęła się i powiedziała: Obudź się. Co powiesz na czwarty raz? Chcesz pobić jakiś rekord, kochanie? Na to mój przyjaciel wstał, podszedł do telefonu jeszcze raz. Co robisz, kochanie? Do kogo dzwonisz? Zapytała. Spojrzał na nią od góry do dołu, wziął głęboki oddech, uśmiechnął się i odpowiedział. Dzwonię po 25 moich kumpli z siłowni i po mojego kierowcę z Ubera, Amira. Będą tu za 10 minut, więc się przygotuj. I minęło już 5 miesięcy, od tamtego dnia nie odezwała się ani słowem.